Muszę sprawdzić swój komputer, ale jako cameraman będę dzisiaj dla was nagrywał. Jako właśnie on, patrzcie, co się stało z moją głową. Ale słyszę jakieś dźwięki, co tam się dobiega? O nie, to znowu Skibidi Toilet, ale z kim on się tam nawala? Ej, zaraz, zaraz, to jakiś nowy gościu. Kto to jest? Ej, on wygląda, ma na głowie jakiś telewizor, wygląda jak telewizor. Co jest? Ej, patrzcie, on podchodzi do domu, on chyba nie daje rady. Ej, wszedł do mojego domu. Skibidi, jaki wielki, o nie, on próbuje się do nas tutaj dostać. O nie, o nie, kto to do mnie przyszedł? Co jest TV Man? To jest jeszcze lepszy! To jest, widzowie, TV Man! A ja jestem cameraman. O, TV Man jest jeszcze o wiele lepszy. To jest poziom wyżej. Patrzcie, jak on wygląda. Siema, TV Man. Ty nie możesz sobie pozwolić tutaj pokonać Skibidi? Nie dajesz rady? Kiwa głową, że tak. Musisz mi pomóc, napisał. Okej, musimy pomóc TV Man. Okej, no to dobrze, no to idę. Tylko poczekaj. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Ej, słyszycie mnie? Ja będę wszystko widział, będę nagrywał. <laughs> Kto kliknie łapeczkę, to ja wszystko widzę. Halo, kto? No weź kliknij łapeczkę jedną, no proszę. Ja wszystko będę nagrywał, bo jestem cameraman. Dobra, idziemy za TV Man. On nas potrzebuje, szybko nas tutaj chce. Okej, no on do niego nastrzela. Patrzcie, Skibidi dostaje! O nie, jaki wielki, uciekamy, my jesteśmy masa mali. Skibidi Toilet jest zbyt duży, nie damy mu rady. Musimy stąd uciec. Biegnę za TV Man. Uciekamy przed Skibidi Toilet, który jest zbyt wielki. Ale pytanie, gdzie my biegniemy? Okej, on chce mnie gdzieś tutaj zaprowadzić. Biegniemy w stronę lasu. Aha, dobra. Okej, no to w takim razie pobiegnijmy sobie tutaj i on nas prowadzi prościutko. Dobra, ja biegnę, patrzcie, cameraman za TV Man, który jest o wiele lepszy. Zaraz, zaraz, co tu jest za tymi drzewami? Jakieś wielkie pomieszczenie? Siwe, co to jest za ogromne pomieszczenie? Zobaczcie na to! Ej, tego wcześniej tutaj nie było, przysięgam, ja to widzę pierwszy raz. Mamy dalej przejście, on nas gdzieś prowadzi, ja tu mam wejść? Serio? On pokazuje, że tak, kiwa głową, że tak. Okej, widzowie, to zostawcie subika, pamiętajcie o subskrypcji. Kliknijcie teraz czerwony przycisk, ja tam wejdę, dobra? Za 3, 2, klikajcie subika jednego, jeden teraz, pamiętajcie, wbijamy milion. Weźcie, pomóżcie. <laughs> Okej, wchodzę, co to jest? Jo! Ej, mamy kameramena, mamy kamera kolejnego, TV Mana, jacy wielcy! To są oni, to jest armia TV Man i cameraman, bo TV Man oraz cameraman są razem w ekipie, oni razem rządzą, a ich wróg to jest Skibidi. Skibidi Toilety jest zły, a oni są dobrzy. Patrzcie, jaki wielki, on ma 3 kamery, on jest jeszcze lepszy. Ja mam tylko jedną, a on ma aż 3 u góry. Są zamknięci za szkłem. Wow, ten jaki wielki. Następny TV Man, jeszcze lepszy. I tutaj kolejny. O, ten ma nawet uśmieszek jakiś, ej, coś ma tam zapalone na telewizorku. Dobra, idziemy, podejdźmy, o co tutaj chodzi. Co jest grane, co jest grane? TV Man, co tu chodzi? On pokazuje, że mam się położyć, ale po co? Ej, on tam ma jakiś telewizor. No dobra, no to zanim się położę, to poczekaj, poczekaj, kamera TV, wejdź na mój sklep razem z widzami. <laughs> Kto by chciał, to wejdźcie, sprawdźcie moje koszulki, słuchajcie, mam różne rzeczy, te prawdziwe, realistyczne, koszulki, bluzy, naklejki, opaski na rękę, kubki, poduszki, Co tam jeszcze? A zeszyty niedługo będą, naklejki, no to dużo rzeczy sobie sprawdźcie sami na smileslow.pl, czekają tylko dla was. I wiecie, co jeszcze będę miał? Będzie nowe zdjęcie z autografem już niedługo, więc sprawdzajcie, pierwsza linia w opisie, kto by chciał. A ja teraz idę się położyć, zobaczymy, co mi się teraz stanie. Jestem mega zaciekawiony. Co mi tutaj robi? Patrzcie, on podchodzi rękami, coś mnie tutaj próbuje chwycić. Zaraz, zaraz, co on mi robi? Uj, ej, wywrócił mnie! Ej, co ty mi zrobiłeś? Wywrócił mnie na dół, położył mnie, zobaczcie, ja leżę. I teraz coś robi z moją kamerą. On mi chce chyba ją wymienić, patrzcie na to. Ej, rękami on mocno ją wyciąga. Ała, to trochę ciągnie, trochę ciągnie. Co ty mi robisz? Ciągnie mocno! Wziął mi! Patrzcie, zabrał, ma w ręku! Wziął ode mnie kamerę! Cameraman! Patrzcie, już nie jestem, jestem bez głowy. O lol, jak ja wyglądam. I teraz nie mam tej głowy, poszedł, zabrał jakąś inną, czyli TV. Aha! On chce mnie zmienić w TV Man! Rozumiem już. Czyli teraz on chce podłączyć pode mnie telewizor. Jak ja będę wyglądał? Przecież to jest upgrade. Będę poziom wyżej. Dobra, i patrzcie, jak on przyłącza mi to. Co mi tam robi? Ej. <laughs> On mi to wpycha i uważaj, chłopie, nie tak <laughs> mocno. To łaskocze. Patrzcie, on mnie tam wpycha, coś mu chyba nie łączy. Próbuje mi to idealnie włożyć, ale coś mu się nie udaje. Wow, co on? O, patrzcie teraz, o, leci. Włożył mi, włożył, patrzcie. Jest, mam na głowie. Ej, jestem TV Man. Mam telewizor zamiast kamery. <laughs> Czekaj, powstanę, uwaga, spróbuję. Jest, wstałem, dobra, stoję, stoję, patrzcie, ruszę, chodzę się, chodzę. Mam telewizor, chłopie, na głowie. <laughs> TV Man jestem, TV Man lepszy, patrzcie, elegancko. Wow, udało się, hup, hup, hira, jest, hura. Okej, super, mamy. Ale czekaj, czekaj, co teraz robimy z głową cameraman? Co będziemy robić teraz z tą głową TV Man? Co robimy? Właśnie, bo ta głowa została, a moja jest tutaj. Tylko co z nią? Ej, on się uśmiecha, patrzcie, on dał uśmieszek, ej, widzicie to? Ej, jest uśmieszek, patrzcie, kamera TV, co ja mówię, kamera, TV Man się uśmiechnął, patrzcie na to. On się uśmiechnął elegancko, jest minka, on się cieszy. Ej, zaraz, zaraz, ja już wiem, dlaczego on się uśmiecha. Ty chcesz podłączyć to komuś innemu? Szukasz zastępcy? A, rozumiem. TV Man chce zastępcy. Musimy podłączyć tą głowę komuś innemu. Ale ja nie wiem komu. Komu ja bym mógł to dać? Czekaj, komu? Sepkowi? Ej, może Sepkowi? Kiwa głową, że tak. Ej, dobra, idziemy po Sepka. To będzie dobre. Musimy podłączyć mu głowę. Dobra, no to biegnę. To poczekaj tutaj, ja zaraz przyjdę. Idę po Sepka, szybko biegnę jako TV Man. Okej, nawet wychodzę. On tutaj czeka, a my biegniemy po Sepka, żeby Sebek nam pomógł i był cameraman. Ale to będzie ciekawe. Dobra, no to biegniemy teraz po mojego brata. Nazywa się Sebek. On mieszka też w mojej wiosce kolorowej. On nam pomoże. Na pewno, to będzie dobry plan. Okej, tutaj jest właśnie blisko, już jesteśmy prawie u niego. To jest czerwony domek, więc do niego podbiegamy i szybko go ściągniemy. Tylko nie wiem, czy on za mną pójdzie.
On się pewnie przestraszy. O, tutaj mieszka Sebek, o, to akurat są otwarte drzwi, więc wchodzimy. Sebek, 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 jesteś Sebek! O, jest Sebek. Cześć, Sebek!
Kto to jest? Co to jest? Ej, odejdź, odejdź, odsuń się!
Jestem TV Man! Witaj, patrz na mnie. Co jest?
Kim ty jesteś?
<laughs> On wszedł na ten.
Odejdź, odejdź, co ty masz za telewizor na głowie?
Sebek, na co ty wszedłeś na szafę, na ten, na szufladę? Złaź stamtąd.
Ej, to ty, SmileSlow?
To jestem ja, SmileSlow, jako TV Man. Widzisz mnie, jak ja się zmieniłem?
Ej, przestraszyłeś mnie, co ty masz za telewizor na głowie?
Jestem lepszy niż cameraman.
Co ty gadasz?
Upgrade'owałem. Poziom wyżej. Jestem TV Man jeszcze lepszy. Oni mają większą władzę i moc. Serio. Oni chronią cameraman, więc chodź, ja ci coś pokażę.
Wow.
Pójdziesz za mną? Nic się nie stanie. <laughs>
No nie wiem, no dobra, no jak muszę, to idę.
Sebek za bardzo nie chce. Chodź, chodź, nic się nie stanie tobie. Chodź, chodź.
No tak, no dobra, no idę, no.
<laughs> Sebek o niczym nie wie. Dobra, no to Sebek, chodź, chodź, chodź. Okej, Sebka bierzemy i zobaczymy, co wtedy z nim się stanie. Okej, Sebek, zamknij tylko drzwi. Zamykaj drzwi, żeby nikt ci nie wszedł do chaty.
Szybko, szybko, szybko.
Okej, dobra, Sebek zamknął i idziemy teraz, biegniemy. Sebka mamy, Sebek za nami biegnie, więc teraz będziemy mogli go zmienić. Okej, on o niczym nie wie, nie? Sebek, a będziesz wiedział, co ci się stanie? Może? Co?
To, a gdzie stanie? Co mi się stanie?
Chodź, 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 pokażę ci, chodź, biegnij za mną, pójdziemy sobie tutaj.
A dokąd ty mnie prowadzisz tak w ogóle, powiedz mi?
<laughs> Do lasu, chodź Sebek, chodź Sebek, zobaczysz. Tutaj musimy przejść, już na ciebie czekają. TV Man prawdziwy na ciebie czeka, ja już jestem.
Dziwna sytuacja.
Chodź, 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 chodź Sebek, właśnie, nic sobie się nie stanie, zamykamy drzwi.
Co to jest za chata? Dzień dobry. Wow, tu są kamerameny.
Widzisz? Tak, tu są wielcy cameraman, kamera TV i TV Man wszyscy najwięksi. Mamy tutaj, patrz, ty, różne TV Many, tutaj telewizory, dlatego że rządzimy.
Co oni tu robią?
Musimy pokonać Skibidibi Toilet, a ty musisz pomóc mi.
No dobra, ale powiedz mi, po co ty mnie tu przyprowadziłeś?
Musisz mi pomóc, jesteś mi potrzebny w planie. Chodź, Sebek.
W czym?
Chodź, chodź, chodź. Musimy cię zmienić w cameraman. Musimy ci założyć głowę.
Co, wy mnie chcecie zmieniać?
No, chodź, nie bój się, połóż się tutaj, nic ci się nie stanie. Chodź tutaj, tutaj wejdź, tutaj wejdź.
No ja nie wiem, a nic mi się na pewno nie stanie?
Sebek się boi. Nie, nie, nic się nie stanie. TV Man wszystko wie, on wie jak robić. TV Man, weź mu pokaż, będziesz wiedział, nie?
No nie wiem, tak niechętnie, szczerze mówiąc.
Okej, rączki ma. Chodź, chodź tutaj, o, uwaga, Sebek wchodzi. Podejdź bliżej do TV Man, musisz podejść. On cię zaraz wywali, uwaga, uwaga, patrzcie, on cię zaraz chwyci. O, jest, wywalił go!
Puść mnie!
<laughs> Wywalił cię, patrz, co on robi. Głowę mu już zabiera. TV Man, szybko szarpnij. Uważaj teraz, dawaj go. Jest, wziął mu głowę, patrzcie, wziął głowę Sebka. Jo, ma głowę Sebka, trzyma i postawił tutaj na dół. Ej, Sebek! <laughs> Sebek jest bez głowy. Jo, Sebek, dobra, poczekaj, poczekaj. Patrzcie, teraz TV Man bierze głowę cameraman i będzie podłączał do Sebka. Ja ciekawe, czy to się uda, nie? Ja jestem teraz TV Man, a zobaczymy, czy Sebek będzie cameraman. Uuu, to się robi ciekawie, uwaga, uwaga. Coś tutaj podchodzi, coś go próbuje podłączyć, ale to nie jest takie łatwe. O, jest, podłączył! Jest, ma, patrzcie, głowę, dał radę!
Co jest ze mną? Wróciłem, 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 halo, halo, halo!
Sebek dał radę, zobaczcie, Sebek jako cameraman!
Ej, co żeście mi zrobili?
Co jest?
Dlaczego ja mam kamerę na twarzy?
Jak ty wyglądasz? <laughs> Ale śmiesznie, patrzcie.
No nie, no aż tak, no co wy?
Ej, teraz ja jestem TV Man, a ty jesteś cameraman, widzisz?
Ej, a gdzie on ma moją głowę? On tu odłożył moją głowę, ja chcę ją z powrotem.
Nie, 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 nie możesz ją zabrać teraz. Głowa tutaj na razie będzie twoja była na dole, ale musisz, nam jesteś potrzebny. Musimy wziąć bronię i iść wspólnie pokonać. Patrz, on się cieszy, patrzcie. <laughs> On się uśmiechnął, patrzcie, TV Man skacze, patrzcie, co ma za twarz. TV Man, pokaż się, patrzcie. On się uśmiecha, widzicie, jest taki mały uśmieszek. <laughs> Ale fajnie. Dobra, ej, Sebek, musimy teraz podejść, zabrać tutaj broń, mamy takie różne bronie i musimy pokonać Skibidi Toilet. Skibidi Toilet jest w naszej wiosce. On rozrabia i musimy go wspólnie pokonać, więc trzeba dać radę, nie?
No skoro już zostałem kameramenem, no to wam pomogę.
Okej, no to chodź, chodź, okej, idziemy teraz, wychodzimy, zamykamy drzwi i idziemy rozwalić Skibidi. Bierzemy bronię i musimy znaleźć go w naszej wiosce. Patrzcie, ja jestem TV Man, mam lepsze moce i Sebek cameraman. Okej, chodźmy. On gdzieś grasuje w wiosce, podejdźmy szybko, podbiegnijmy. Gdzieś tutaj będzie, jak coś, to się rozglądaj dookoła, lewo i prawo, nie?
Dobra.
Okej, idziemy tędy sobie, tutaj nikogo nie ma, po lewej, po prawej też nie. Ta droga jest czysta, idziemy prosto. Idziemy tutaj na środek wioski, chodź Sebek, chodź Sebek, tutaj będziemy się skradać, nie?
Biegnę.
Tutaj będziemy, o, tutaj weźmy się skradajmy powolutku. Widzę go, tam jest, widziałem.
Widzę też, widzę też.
Chodzi tam, on tam jest. Jest Skibidi Toilet, mamy go, taki wielki, potężny. Dobra, chodźmy tutaj z drugiej strony, podejdźmy bliżej mojego domu i tutaj go zaatakujemy bliżej mojego domu, więc podejdźmy tutaj, szybko, szybko z drugiej strony.
Idę za tobą.
Chodź, chodź, chodź. Cameraman i TV Man kontra Skibidi Toilet. Ciekawe, czy nam się uda, nie? Czekaj, przejdźmy sobie tutaj, ej, bo tutaj rzeczy tutaj gromadzą się za bardzo, dobra, okej, jesteśmy. Tu za ścianą będziemy się skradać. Stój za mną, stój za mną, okej, jest. <laughs> Ale się skradamy fajnie, nie? Ej, to kozacko wygląda.
Dawaj go nawalamy.
Okej, patrzymy, patrzymy. Jest, idzie, idzie, idzie. To on, to wielki Skibidi Toilet. Podejdźmy do niego i go zaatakujmy. Jesteś gotowy, cameraman?
Tak, ja jestem gotowy.
Okej, to podchodzimy, atakujemy go. Idziemy bliżej, idziemy bliżej, uwaga, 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 zaraz będzie atak, zaraz będzie atak, zaraz będzie atak. A masz! Czu, nawalamy w niego! Bum, dostaję w głowę!
Atakujemy!
Skibidi Toilet, ale on jest zbyt wielki! Jaki gigantyczny, a masz! To jest Skibidi Toilet! Bum, nawalamy w niego, nawalamy w niego! Co tu się dzieje, proszę państwa? A masz ty, a masz! Jaki on jest gigantyczny, potrzebuję więcej mocy, więcej mocy! Bum, jestem większy, patrzcie, wow!
Wow, co się z tą stało?
Zapalił mi się telewizor, widzisz to? Zapalił mi się telewizor, jaki jestem gigantyczny!
Widzę!
Chodź tu, Skibidi Toilet, chodź tutaj, rozwalę cię, bum, nawalam w ciebie, a masz, Skibidi Toilet. On uciekał się, przestraszył, boi się. Mój telewizor zapalił się na, nie, jak to, na fioletową mu się telewizor zapalił. Ej, on we mnie wchodzi, patrzcie, o masz, oświecę ciebie, oświecę ciebie, nawalam w niego, nawalam w niego.
Dawaj go!
O masz, uwaga, teraz będę, odpalam telewizor, odpalam, 3, 2, 1,
Wow, wow!
Patrzcie, jest, pokonałem go, widzicie? Świeciłem mu telewizorem! Telewizorem, widzieliście? Zapaliłem telewizor, uwaga, gaszę.
Jak ty to zrobiłeś?
Okej, zgasiłem. Widziałeś to?
No.
Zapaliłem moc telewizora, Sebek. I go...
Ej, teraz to żeś mnie zszokował.
Wioska została uratowana! Daliśmy radę!
Tak jest!
Hip, hip, hura! Woohoo! Co jest? To jeszcze je!
Co?
Skibidi toalet z pięcioma głowami! O nie, tylko nie to!
O nie!
Nadchodzi jeszcze większy, jeszcze lepszy! Aaaa! Patrzcie, pięć głów on ma! O nie, tylko nie to, jaki wielki! Strzelamy w niego! Atakujemy go, on jest też mocny! O nie, muszę odpalić telewizor! Patrzcie, wchodzi we mnie, atakujemy, bijemy go! A masz, to jest Skibidi toalet! Boom, dostaję w kibel, musiałem mu połamać kibel. Czekaj, zaświecę mu telewizorem, uwaga, 3, 2, 1, włączam telewizor! Świecę mu telewizorem, patrzcie, dostaję z telewizora, świecę w niego!
Tak jest!
Dostaję, patrzcie, z poświaty. Mam włączony teraz telewizor, pali się na niebiesko, nie? Świecę go telewizorem, ucieka, patrzcie, chroni się za ścianę. Ale sprytny, sprytny jest. O nie, energię mam słabą.
Dawaj go, dawaj go, SmileSlow!
Mało prądu, mało prądu, telewizor mi się wyłącza. O nie, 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 nie. O nie, tylko nie to, wyłączył się, mam za mało prądu. O nie, atakuje mnie. O, za mało prądu, widzowie, prądu mi zabrakło.
Uważaj!
Mój telewizor się zgasł sam. O nie, Skibidi Toilet atakuje nas pięcioma głowami, jest bardzo ciężko, żeby go pokonać. Ja muszę włączyć supermoc. Sebek, ja włączę supermoc teraz. Muszę odpalić się na całym...
Dawaj!
Ej, kliknę przycisk power, żeby mieć jeszcze więcej powera. Dobra, za 50 sekund odpalam się bardzo taki mocny, nie? Nawalamy go, nawalamy go. 9, 8, 7, zaraz się odpalę. 6 pierwszego nawalamy. A masz Skibidi Toilet, dostaje, ale on nie chce paść, on jest o wiele lepszy, ma więcej życia. Uwaga, odpalam się. 3, 2, 1.
Dawaj teraz!
Wow, widzisz to? Patrz na to, mamy ile telewizorów!
Wow!
5 telewizorów, widzisz to? 5 telewizorów, 2 z prawej, 2 z lewej i jeden na środku. 5 telewizorów, idę na niego. Chodź tu, Skibidi Toilet ucieka, boi się, patrzcie jak zwiewa.
Dawaj, dawaj, dawaj!
<laughs> Haha. I ucieczkę robi, nie, muszę go dogonić, muszę go pokonać. Chodź tutaj, rozwalę cię moimi telewizorami. Idę po ciebie. Walka gigantów, a masz, nawalam w niego. A masz, padaj ty Skibidi Toilet, poważnie. Bum, wchodzę z telewizorów, go oślepuję. A masz, jest, padł, rozwaliliśmy.
Wow, zginął, tak jest, daliśmy radę!
Woo! Największy boss został rozwalony. Woohoo! Daliśmy radę, jest! Sebek, daliśmy radę, wszystkich rozwaliliśmy Skibidi. Włączam, okej, stałem się normalny.
Ale super było!
Yeah! Ale to była ciężka walka. Ciekawe, co będzie jutro. Właśnie, widzowie, chcecie kontynuację? Subskrybujcie kanał z dzwonkiem, jestem ciekawy. Może wy byście chcieli. Dajcie znak, piszcie komentarze, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie też na mój sklep smileslow.pl. Widzimy się jutro, pamiętajcie, i odcinki są codziennie.